Witam serdecznie wszystkie zodiakalne koziorożce na Szeptach Tarota. Ja mam na imię Krystyna i dziś zapraszam Was na naszą styczniową edycję Punktu Zwrotnego. Dochodzimy do połowy miesiąca, a to taki wyjątkowy moment, kiedy możemy spojrzeć zarówno na to, co już za nami, jak i na to, co przed nami. Jak klepsydra, w której piasek przesypuje się z górnej części do dolnej, tak energia stycznia będzie teraz przechodzić przez ten swój punkt zwrotny. Dzisiejszy rozkład pomoże nam odkryć, co tutaj sprawdziło się w pierwszej połowie tego miesiąca dla Was. As monet. Z jakimi wyzwaniami mierzycie się właśnie teraz? Piątka mieczy. Jakie ukryte możliwości czekają tutaj na Was w tych następnych nadchodzących tygodniach? Umiarkowanie. No i weźmy, a pięknie. To będzie nasz punkt zwrotny, kochani. Co tutaj właśnie może odmienić dynamikę tego miesiąca. No i jakie energie wchodzą tutaj do Waszego życia obecnie. Rycerz buław. Jaka jest najlepsza, najkorzystniejsza ścieżka tutaj na te najbliższe tygodnie? Gwiazda. No i potencjalny rezultat, który możecie tutaj osiągnąć, jeżeli podążycie tą drogą. Księżyc. Niezależnie od tego, czy ten początek miesiąca był dla Was łaskawy, czy wymagający, mam nadzieję, że ten rozkład pomoże Wam świadomie ukształtować drugą jego część. Pamiętajcie, to są czytania ogólne, nie będą i nie muszą rezonować z wszystkimi. Zachęcam, zajrzyjcie do swojego znaku księżycowego, ascendentu. Często właśnie tam możecie znaleźć takie dopełnienie tego głównego czytania. A teraz usiądźcie wygodnie, weźcie łyczek kawki, herbatki, no i zaczynajmy. Kochani, u części z Was ta pierwsza połowa stycznia bardzo jasno pokazała, że pojawiła się jakaś realna szansa na coś nowego, na coś konkretnego. To nie jest tylko pomysł czy Wasze marzenie. As monet to karta, która często objawia się w taki bardzo praktyczny sposób. To jest nowa propozycja pracy, jakieś dodatkowe zlecenia dla niektórych z Was, rozmowa o pieniądzach, o inwestycjach, możliwości zmiany grafiku może. Pomysł na coś, co może dać Wam większą stabilność. Dla niektórych koziorożców to mogło być coś bardzo drobnego, ale znaczącego. To jest takie, no może poczucie, że wreszcie coś tutaj rusza po okresie zastoju.
To jest też karta, która potwierdza, że grunt zaczyna być też bardziej stabilny, nawet jeżeli tutaj jeszcze nie widać wielkich efektów. U części z Was mogło to oznaczać uporządkowanie na przykład Waszych spraw finansowych, może decyzję o oszczędzaniu, planowania na przyszłość, kochani, inwestowanie Waszego czasu, nie tylko finansów, ale Waszego czasu, Waszej energii w coś, co ma sens tak bardziej długofalowo. As monet nie obiecuje cudów, on pokazuje początek, który na pewno tutaj będzie wymagał pracy, no i oczywiście waszej energii. Z czym się teraz zmagacie? Obecnie u wielu koziorożców może pojawić się napięcie po jakichś konfliktach lub sytuacjach, które zostawiły troszeczkę takiego niesmaku. Piątka mieczy bardzo często pokazuje codzienne sytuacje w naszym życiu, jakieś sprzeczki w pracy, nieprzyjemne rozmowy, może rywalizację, w której ktoś tutaj musi przegrać, żeby ktoś mógł wygrać, tak? U części z Was to może być konflikt na przykład z przełożonym, z współpracownikiem, no albo coś w rodzinie, tak? Być może teoretycznie coś zostało rozstrzygnięte, ale emocjonalnie nadal tutaj Wam to siedzi w głowie. To zmaganie polega na tym, że to zwycięstwo tutaj nie przyniosło, nie przynosi ulgi. Niektórzy z Was mogą czuć się trochę podirytowani, może zmęczeni. To są też takie myśli, czy aby na pewno było warto iść w to. Piątka mieczy pokazuje, że energia idzie zamiast na budowanie, no to idzie tutaj właśnie na walkę i Wy chcecie stabilności i to jest takie frustrujące, bo to jest taka strata czasu, strata naszej energii. W codziennym życiu to może oznaczać, że pewne rozmowy czy sytuacje będą tutaj właśnie do Was wracać. No i to jest taki sygnał, że ten sposób rozwiązywania przestaje tutaj działać, tak? I tak jak mówię, zabiera za dużo Waszej życiowej energii. Jakie ukryte szanse tutaj czekają na Was? Największą ukrytą szansą jest znalezienie takiego złotego środka i uspokojenie tutaj troszeczkę tempa, zamiast być może takie ciągłe reagowanie na napięcia. Umiarkowanie to bardzo życiowa karta, mówi o takiej równowadze pomiędzy naszą pracą a odpoczynkiem, pomiędzy dawaniem a braniem, no i pomiędzy presją a naszym rozsądkiem. U części z Was ta szansa będzie polegać na zmianie rytmu Waszego dnia. Być może lepsze planowanie, kochani, ograniczanie nadmiaru obowiązków, no i zadbanie tutaj o swoje zdrowie. To jest karta, która mówi, że nie wszystko trzeba robić od razu na 100%.
Dla niektórych z Was to może oznaczać spokojniejsze podejście do pracy, do rozmów, do decyzji. Żeby tutaj chodzi o to, żeby nie wchodzić w skrajności. Umiarkowanie pokazuje, że są możliwe inne rozwiązania. Tutaj nie musi być wszystko albo, albo, tak? W praktyce to jest taka ukryta szansa, która może objawić się w postaci jakiegoś kompromisu, na który pójdziecie albo pójdą inni. To jest taki moment, w którym zaczynacie widzieć, że spokój jest bardziej opłacalny niż zawsze postawienie na swoim. Co będzie punktem zwrotnym? Punktem zwrotnym jest tutaj takie uświadomienie sobie, że przede wszystkim macie bardzo realny wpływ na to, jak dalej potoczą się sprawy. Mag jest kartą działania, jest kartą komunikacji i takiego świadomego wyboru narzędzi, jakie będziemy używać. W życiu codziennym to może oznaczać decyzję tutaj waszą, że przestaniecie reagować na cudze zagrywki, tak? I po prostu zaczynacie robić swoje, zaczynacie się koncentrować na tym, co uważacie za prawidłowe. U części z Was ten punkt zwrotny może pojawić się jako rozmowa, w której jasno tutaj postawicie granice, albo jakaś konkretna inicjatywa, tak? Może niektórzy z Was tutaj zdecydują się otworzyć jakąś własną inicjatywę, tak? Rozpoczniecie jakiś projekt, to pięknie z tym asem monet wchodzi, kochani. To może być też jakiś inny sposób pracy. Mag przede wszystkim mówi, żeby nie czekać dalej, nie czekać, aż sytuacja się tutaj sama ułoży, bo macie wszystkie narzędzia, które tak naprawdę potrzebujecie i umiejętności. To jest karta takiej odpowiedzialności za nasze własne słowa, nasze własne życie, za naszą własną ścieżkę. Jakie energie wchodzą tutaj do waszego życia? Nową energią, która tu wchodzi, jest, przede wszystkim tutaj wchodzi większa potrzeba ruchu dla wielu z Was. Tu jest też większa impulsywność, co <laughs> może jest troszeczkę nietypowe. Rycerz buław przynosi Wam taką chęć zmiany. Tutaj jest chęć wyjścia z Waszej rutyny, zrobienia czegoś inaczej. U części z Was może oznaczać jakąś nagłą decyzję, może wyjazd, kochani, zmiana planów, nowe pomysły zawodowe, tak? No albo po prostu to jest potrzeba ruszenia po okresie stagnacji. To jest taka energia, która będzie Was popychać do działania. W praktyce może objawić się jako zryw, część zrobienia czegoś bardzo szybko, tak? Bez jakiegoś dłuższego analizowania. I to jest taka świeższa energia dla Was, ale to będzie wymagać wyczucia.
Nowa jakość polega na tym, że przestajecie po prostu tkwić w bezruchu, nawet jeżeli tutaj nie wszystko właśnie jest zaplanowane. O tym mówi mag, tak? Nie czekajcie, aż wszystko się tutaj samo ułoży. To jest energia, która po prostu daje Wam taką motywację, no, żeby ruszyć. A jaka ścieżka będzie najkorzystniejsza? W tym nadchodzącym czasie gwiazda mówi tutaj o takim <laughs> powrocie, kochani, do spokoju i zaufania temu procesowi, tak? Tutaj nie chodzi właśnie o kontrolowanie wszystkiego. W codziennym życiu ta karta sugeruje zadbanie o siebie, moi drodzy, o swój sen, o swoją regenerację. To też mogą być rozmowy z kimś zaufanym. To mogą być wasze decyzje, no, których zdecydujecie, że nie będziecie tutaj wszystkiego też podejmować naraz. Ta karta mówi, że nie musicie wszystkiego rozwiązywać w tym miesiącu, tak? Najlepsza droga to ta, która daje Wam przestrzeń na złapanie właśnie tutaj takiego oddechu, odbudowanie wiary, że zmiany mogą zachodzić spokojniej. Pamiętajcie, że wszystko to, co wartościowe, wymaga czasu i swojego tempa. Gwiazda sprzyja długofalowym planom, sprzyja cierpliwości. No i w praktyce to może być dla niektórych z Was taki wybór większej, żeby pójść z taką większą łagodnością wobec siebie, tak? Opuścić tutaj te napięcia, piątki mieczy, te konflikty. No i co tutaj możecie uzyskać, moi drodzy? Potencjalnym rezultatem jest jakaś konfrontacja albo z niepewnością, albo z emocjami, które być może wcześniej były zamiatane trochę pod dywan. Księżyc nie mówi tutaj o żadnej katastrofie, tylko raczej mówi o takim momencie, w którym niektóre koziorożce zaczną zauważać jakieś swoje lęki, może wątpliwości albo wasze wewnętrzne napięcia. U części z Was po prostu to może być okres większej wrażliwości, to jest to zmęczenie po jakichś niejasnych sytuacjach, może po jakichś trudnych decyzjach. W praktyce ta karta może oznaczać, że no nie wszystko będzie od razu jasne, tak? Ale to jest okej, nie ma w tym nic złego. Księżyc pokazuje, że ten proces po prostu trwa. Rezultat nie polega na takiej naszej natychmiastowej pewności, tylko na większej świadomości siebie. To jest karta, która mówi, lepiej widzieć swoje wątpliwości, niż je ignorować, także nie ignorujcie. I dzięki temu te kolejne decyzje będą być może bardziej uczciwe, no ale tutaj coś będzie wymagać czasu, także nie wszystko będzie jeszcze rozwiązane, kochani, w tym miesiącu. Moi koziorożce, dziękuję Wam bardzo serdecznie. Oczywiście życzę Wam wspaniałej drugiej połowy stycznia. Ściskam Was i zapraszam na kolejne czytanka. Pa, pa, moi drodzy.